Cześć, witajcie, z tej strony Eterek i dzisiaj pokażę wam, co może być w kolejnym update'cie w jailbreaku, czyli taki nietypowy odcineczek dokładnie na moim kanale, jeszcze z telefonu, ale w niedzielę będą głównie z telefonu, a w czwartki z komputera raczej. Więc tak, przejdźmy sobie do pierwszych update'ów. Tu widzimy, że mogą być o takie no bardzo dosyć ciekawe nowe wnętrza w... A, bo to ten, patrzcie, wnętrza do domków, bo ja nie wiedziałem, tak pierwszy raz spojrzałem, myślałem, że to apartamenta. A, chyba że tu będzie jakiś nowy rabunek, w sensie patrzcie, na przykład takie obrazy jakby rabował. No to by było już bardzo git, bo ja gram w jailbreaka i fajnie by było, jakby dodali nowy rabunek jakiś. No i co tu jeszcze jest? Jeszcze jakieś chyba nowe znaki. I tu o właśnie te apartamenty nowe wyposażenia apartamentów. No, wygląda to o niebo lepiej. No i mam nadzieję, że za niedługo to wejdzie w grę. A tutaj nie wiem, co to ma być. Czy to ma być jakiś update, że ten statek się rozbija, czy on ma przypływać pod ten most, czy jak, nie wiem, o co chodzi. No ale no nawet, nawet ciekawie to będzie wyglądać, mi się wydaje. Tu nic nie ma, ojoj. No i żem wziął, <laughs> wyszedł. Już wchodzimy na Twittera. Tu są jakieś te. I tutaj zauważyłem to dopiero teraz, przed chwilą. I to ma być albo jakieś inne torpedo, albo to ma być, tak jak tutaj piszą, Bugatti Bolide. Ale takiego Bugatti chyba nie ma. No, bardzo, bardzo ładnie to wygląda i będę to na to zbierać. Tu nie będzie kierownicy? No to ciekawie. Zauważyłem, że jailbreak coraz więcej takich nowoczesnych aut dodaje. Takich, wiecie, takich luksusowych. Co tu jeszcze jest? Nie przetłumaczę wam, przepraszam. A tu są chyba jakieś projekty nowych domków. W sensie jak Asimo tutaj projektuje. No. Powiem, że spoko. I jeszcze tutaj gdzieś widziałem Ja to widziałem. O! I to chyba będzie zamiast tego helikoptera za milion. Oj. No i widzicie. To będzie latać. No wydaje się spoko. I to chyba będzie też właśnie za milion. No i chyba będzie w grze. Nie wiem. Nie pytajcie mnie, bo ja naprawdę nie wiem. Tutaj jakieś tam gierki inne. No i właściwie nic tu nie widzę takiego więcej. A tutaj są chyba pomysły widzów, nie wiem, znaczy widzów. No. A to jest takie zdjęcie. Czy to będzie jakiś samolot? Nie wiem, to będzie taki samolokopter. Nie wiem, samolokopter. I to będzie właśnie, widzicie, zamiast tego helikoptera za milion, który chcę kupić, ale mam nadzieję, no tak, no to raczej będzie 1 milion kosztować, bo jak widzicie, tu jest ten słynny 1M, czyli 1 milion. No i tu będzie tak, no bardzo spoko to wygląda. No tu wnętrze bardzo ładnie i tu prawdopodobnie będzie można jakimś autem wjechać i oczywiście z osobami jakimiś podróżować sobie po świecie jailbreakowym. O tu widzicie. Oj, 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 oj. Znaczy to są takie pomysły, bo nie robi teraz modeli Asimo, tylko jakiś tam inny gościu. No widzicie, tu jest jakieś takie klasyczne autko. No ładnie to wygląda, ładnie. Podoba mi się nawet. Ale nie wiem, czy ja kupię. Ono raczej nie będzie drogie. No ale mam nadzieję, że będzie fajne. No i właściwie to chyba tyle. A jeszcze tutaj widzicie, bym powiedział na to ubot. No w sumie ubota by się kupiło, tylko ciekawe, co on będzie robić. No nawet spoko to wygląda. Więc wydaje mi się, że będzie git.
Więc to, ja wam dziękuję za oglądanie tego jakże króciutkiego filmiku. Śledźcie mój kanał, klikając czerwony przycisk subskrybuj. Jeszcze chcę wam życzyć spóźnione, znaczy spóźnione, no spóźnione, nie no, nie spóźnione chyba. No, życzenia wielkanocne, więc zdrowych, wesołych świąt, bez wiadomo czego, bez tego czegoś, co aktualnie panuje na świecie. Uśmiechu na twarzy, lanego śmigusa dyngusa. No i czego sobie wymarzycie. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i narka.